Jedno legendarne zagranie.
Dad, why is there graffiti here?
Tato, czemu tu jest graffiti?
It's something from a long time ago, my boy.
Ale filmik. Jejku, ja już jestem taki stary. I wy też zresztą. Ile lat temu to była ta akcja? Kiedyś będziemy jak takie dziadki opowiadać, tak? Za moich czasów tutaj to graffiti stąd się wzięło i fajny filmik. Poczułem nostalgię, oj poczułem. Tęsknię za C S G O. Oj, fajny montaż. Nawiązanie do starych wersji mapki. Ładne, mega ładne. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do C S A, sprawdź stronę C S G O Skins. Z kodem MERVO dostaniesz dwa złote dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Czy kiedykolwiek widziałeś taką ninję?
I could have bet money on it.
osiem fleszy.
I am gonna steal one smoke from you.
They smoked mid?
Uh, Oh, oh, oh,
They baited mid?
Okej.
Boys, this is it, this is it,
Let me know when to go, let me know when to go, let me know when to go.
No uwaga.
Alright, I'm going.
Co, i teraz ktoś będzie szedł defować, a tamci go tylko fleszują. <laughs> Bombardowanie fleszy. To zadziałało, nie? Tamten ziomek cały czas, od moja, moja kamerka może osłaniać. Tamten ziomek cały czas stoi, rzuca te flesze ten za drugim. Zobaczcie, terro są non-stop oślepieni. Wszyscy w ogóle nie są w stanie strzelać, bo non-stop, non-stop tak z ręką. Niespodziewany frag. Akcja na sam przez mojego widza, jeden na jeden. Co? Ej, szkoda, że ten klip się wcześniej nie zaczął, bo ja tu się zagadałem na starcie, poczekajcie.
Pałacek może być.
Dostał info, że ninja lub pałace rzucił. On prosto w czoło dostał tym nade'em. No i znalazłem takie statystyki, gdzie na podstawie trzystu tysięcy meczów ustalono, które kolory są najgorsze, a które najlepsze w C S ie i zdecydowanie na prowadzenie wysuwa się kolor fioletowy z najlepszymi średnimi obrażeniami na rundę, największym K D, największym procentem headshotów, więc jeśli utożsamiacie się z purplem, no to jesteście dobrzy, a jeśli green what's your problem albo yellow, no to tutaj zamykacie tabelę wtedy, z reguły statystycznie. <laughs> Możesz tu zrobić potrójny boost. Serio?
Ej, nie wpadłem na to, żeby tak zrobić. Tylko będąc jako trzeci trzeba cały czas tak się obracać jak on, bo jako trzeci na górze się, dla tych co nie wiedzą, to się zsuwamy w to miejsce, w które się patrzymy, dlatego on musi co chwilę się tu patrzeć w bok, ale na jakiegoś takiego jednego pikującego C T K może ten boost zadziałać.
Oh my god. Oh my god.
Razem z moim ziomkiem zbudowaliśmy domek dla ptaków. Co wam to przypomina? Jest to oczywiście wyjście z pałacu na Mirage. Ej, bardzo pomysłowe, ładnie odwzorowane. Wprowadzili przylepiające granaty do C S A. O! A swoją drogą, co byście powiedzieli, gdyby takie rzeczy wprowadzili do gry? Czyli jakiś opcjonalnie inny granat, może działający podobnie jak zwykłych, odłamkowy, też zadający takie obrażenia, ale on się przykleja do powierzchni i wybucha po podobnym czasie co odłamkowy. Ciekawa opcja, nie? To jest klip, któremu aż nie mogłem uwierzyć własnym oczom, że to zobaczyłem. Otóż najpierw wam puszczę, a potem powiem więcej, ok? Oni są na peronie metra. Jak przejdzie pociąg, to zobaczycie. Oglądają w ten sposób turniej Counter-Strike'a. Po drugiej stronie jest taki duży ekran, a za nim siedzą proplayerzy i grają w C S A. Ja myślałem, że to jest jakiś fake, czy jakieś może coś dziwnego, ale udało mi się znaleźć na przykład jakiś kolejny filmik z takiej perspektywy. To jest na stacji, która się nazywa Peru, w Argentynie, w Buenos Aires, i na tej stacji byłem. Ponad dwa lata temu, jak byłem w Argentynie, to <laughs> korzystałem z tej stacji i takie coś miało miejsce, że oni sobie tutaj grają, a po drugiej stronie torów, jakby chyba stacja była nieczynna, wyłączona z użytku, nie wiem. No jak przejeżdżał pociąg, to chyba tylko nie widzieli ekranu. Filmik, który na YouTubie tutaj znalazłem, ma szesnaście wyświetleń, ok? No tu jest to przy tym głównym tutaj placu w Buenos Aires, pamiętam to miejsce. I oni tutaj w jakiś sposób zorganizowali mecz czy mini turniej. Serio jestem w szoku i że nigdy wcześniej o czymś takim w ogóle nie słyszałem. Kto potrzebuje skinów? No i Case Hardened Blue Gem z naklejeczkami tutaj Titan Holo. I tak można grać. <laughs> Człowiek cały czas zadowolony, że ma piękne skinki. Ten najdroższy kałaszek został sprzedany chyba za ile? Ten, ten Blue Gem. Półtora miliona dolarów? Dobrze kojarzę? To jest graficzka, którą uważam jest mega prawdziwa. Silver jeden w dwa tysiące siedemnastym roku, playtime około czterdzieści pięć godzin. Silver jeden w dwa tysiące dwudziestym piątym, playtime trzy i pół tysiąca godzin. Różne medale z przeróżnych lat, jakieś o, zrobione operacje, czy inne coiny z majorów, prawda? I to jest, uważam, niesamowicie prawdziwe, znaczy skill gap bardzo urósł od tych kilku lat wcześniej w C S ie i to nawet często nie wynika z tego, że ktoś ma tyle godzin i nie umie grać, dlatego ma niską, ma niską rangę, tylko jakby no wszyscy przez te lata nabili już dużo więcej godzin niż wcześniej, wszyscy się nauczyli grać, I, I ten poziom jest bez porównania wyższy niż był jeszcze kilka lat temu. Środkowy rating teraz to jest około dziesięć tysięcy, mniej więcej połowa graczy ma więcej, połowa ma mniej. I to jest teraz rating środkowy, ale te kilka lat temu w C S G O to myślę poziom orzełków to tak minimum, albo nawet serio uważam jak nie wyższy. Jakby teraz na tych najniższych rangach ludzie czasami line-upy jakichś smoków używają, czy przy innych rzeczach, a kiedyś Silver, no to po prostu sobie biegali z celownikami w ziemi, nie wiedząc, gdzie się znajdują na mapie. Ogromna, ogromna różnica i myślę, że też po prostu o wiele mniej nowych, takich typowo nowych graczy niż wcześniej. Tylko wszyscy ci, co już grają teraz, to już grają od lat. To jest taka moja opinia oczywiście. Akcja jest ona przez mojego widza. Próbuję no skopik na midzie. I weszło w podskoku. Ja się czasem zastanawiam, czy tacy gracze, żeby się znaleźć potem i mieć taki jakiś jeden fartowny klip, to biegają po mapie, no przegrywają jeden sześć, więc być może. I, i próbują pięćdziesiąt razy strzelać no scope'a, aż jedna taka akcja siądzie. Nie wiem, ale się domyślam. Kiedy dostaniemy skiny do granatów? Uuu. Wyobrażacie sobie taką skrzyneczkę? O, jak-, jakiś explosive case. Możemy dostać skrzynkę w kształcie kuli bilardowej, na przykład ósemką, o, kulę ziemską, pokebola, tu jakaś baseballowa, jakieś w ogóle, i, o, bombka na choinkę, nie? To są dobre pomysły. Valve, czekamy, skiny do granatów, kiedy? Nie no, śmieję się, nie wiem, czy to w ogóle kiedyś wprowadzą. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Gorące ręce. Już kiedyś gdzieś widziałem ten bug w C S-ie. A widzę tutaj podacie na dole, że jest on jak najbardziej nowy, to nie jest żaden stary klip. O, i teraz kostka mu się pali, nie? To jakoś zostaje z zapalonego mołotowa, ale śmiesznie, że taki glitch właśnie przechodzi na inne przedmioty. Nie wiem, jak to próbować zrobić. <laughs> Czy da się to jakoś powtórzyć, taki, taki błąd? Jakie to uczucie zacząć C S G O z domyślnymi ustawieniami?
Farnsworth? The usual, sir.
<laughs> Piękny klasyczek i rzeczywiście tak zawsze głośno startowało. Czy tęsknicie za arenami jeden na jeden w C S-ie? Miały one jakiś tam swój potencjał. Ja w ogóle swego czasu spodziewałem się, że Valve może zrobi jakiś taki mini mod również z walkami jeden na jeden, natomiast myślę, że obecny system w C S-ie jest, jest lepszy, zawsze można chociaż pobiegać sobie po pustej mapie, coś pooglądać, coś spróbować, czy postrzelać do przeciwników, a te areny jeden na jeden w moim przypadku często się kończyły tak, że stał, awczył sobie za tą skrzynką i nie mieliśmy tak naprawdę nic do roboty. Trzeba umieć wykorzystać granaty. Akcja nadesłana przez mojego widza, który już mówił, że załapał się. O! W serii Mervo ogląda. Chłop jaki frag z flesza wchodząc na bombsite zrobił.
Drugiego już normalnie, elegancko. Nie, w ogóle fajne te rękawiczki i ta kostka ładnie siedzą razem. Wizualne odwzorowanie. Po lewej głowa przeciwnika, malutka, normalna, po prawej moja, zasłaniająca <laughs> całe okno na Mirage. Gdzie nie strzelał, to i tak wtedy dostaniemy łeb, nie? Czasami tak się zdarza. To jest akurat akcja z prograczy, których z reguły nie pokazuję w serii, w serii Mervo ogląda, ale to było na tyle zabawne, że postanowiłem pokazać, jak został zbejtowany na bombę. <laughs> Ma jakiś opóźniony jest dźwięk, to nie u mnie. Natomiast tu będzie też fajna perspektywa. Jest na dole. I terroryści rzucą mu paczkę. A, nie, chcieli, chcieli podać do swojego, nie rzucić do niego, ale, ale wyszło, <laughs> wyszło lepiej niż chcieli. Trafiłem na taki ciekawy obrazek. Yy, jaką skiny miałem, jak, jakie skiny miały największą popularność wśród promeczów w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie wiem, na ile to jest legitne, ale najczęściej używanym skinem z A W P jest na przykład defaultowa A W P K. Ale myślę, że to trochę <laughs> może też dlatego, że yy, ktoś dropi komuś innemu z teamu, kto nie używa i akurat nie ma żadnego skina, nie? Dlatego może wyglądać. Najpopularniejszym nożem jest zdecydowanie nóż motylkowy Fate. I daleko żadnego za nim. Rękawiczki Crimson Kimono, aż dwadzieścia jeden procent. Z kałaszków najpopularniejsze Redline, potem Bloodsport, potem Fire Serpent, potem Vulcan, potem White Lotus, ale tutaj te procenty wyrównane. M cztery jeden S zdecydowanie Printstream na pierwszym miejscu, wśród zwykłych emeczek Neo Nua, o proszę. M P dziewięć w miarę wyrównane, Hot Rod i potem defaultowa na przykład na drugim miejscu, Gloczki, Water Elemental na pierwszym miejscu, a na drugim Fate, ale mają a, tyle samo procent, dwanaście przecinek cztery. U S P zdecydowanie na pierwszym miejscu Kill Confirmed, aż dwadzieścia dziewięć procent i wśród Digli również zdecydowanie na pierwszym miejscu Blaze. Zostałem wyrzucony z Vertigo. Boostują się tu na site. Och, nie wyszło, już sporo tupania, skakania.
Imagine you could do that in C S.
O, <laughs> jak w powietrzu dostał.
Oh, fuck.
A tutaj mamy, mamy tylko obserwatora, mamy kamerę, on sobie stoi i pokazuje nam, co tu się <laughs> dzieje. Patrząc wokół, nie bierze udziału w tym meczu. Latający palak. Akcja nadesłana przez mojego widza. Nie, nic nie lata. Nie... A tu lata! <laughs> Jak zatrzymał się, żeby oglądać i podziwiać. Jest trzech na jednego, więc sobie to rozumiem. Ale ja tak się zastanawiałem, o kurczę, widzieliście kiedyś takiego? Jeśli czujesz się kiedykolwiek bezużyteczny, to pamiętaj, że to istnieje. <laughs> Czyli cały czas jest dostępna informacja, że leaderboardsy z sezonu drugiego będą wypełnione, kiedy więcej ludzi no, zacznie grać i te rangi zostaną skalibrowane. Moje podejrzenie jest takie, że Valve nie chce pokazywać, jak topka tego rankingu to są cheaterzy i przez to cały czas tego nie ma, ale no jest to śmieszne, że cały czas wyświetlają ten komunikat tak, że już za chwilę pokażemy, jak wygląda ranking. A cały czas tego nie robią i nie wiem, czy w ogóle zrobią w tym sezonie. Jestem ślepy. Jak ja go nie zauważyłem?
sześć zero dla terrorystów. Niezbyt dobrze się zaczął ten mecz. Kolega postanowił spuszować. Tu mocne tupanie na rampie. <laughs> On nie widzi tutaj tego na tym wazonie. A tamten patrzy. <laughs> Tuż obok niego jest. O, i zeskoczył mu. I gościu w szoku, skąd on się tutaj wziął. Serio go nie zauważył. Chciałem tylko rozbić okno. Akcja napisana przez mojego widza. Jest wingmanik na niuku. Uuu, no scope przez smoka, przez ścianę headshot. Taki killfeed to lubię obejrzeć.